Co by było, gdybym powiedział wam, że istnieje w Polsce las, który przeczy prawom natury? Zaciekawieni? Bardzo dobrze. Jeszcze kawałek. Jesteśmy blisko. Gotowi? Nigdy nie przestaną mnie zadziwiać. Jak to się stało, pytasz? Co mogło nadać tym drzewom tak niezwykły kształt? Istnieje kilka teorii. Niektórzy sądzą, że winę ponoszą szkodniki, które zaatakowały młode pędy. Inni mówią o niespotykanej wcześniej tajemniczej chorobie powodującej deformację. Kolejna teoria zakłada oddziaływanie pola magnetycznego, zaburzającego naturalny wzrost drzew. A jeśli las jest dziełem cywilizacji pozaziemskiej? To osobiście moja ulubiona teoria. A może stało się coś jeszcze innego? Myśleliście, że wam zdradzę tajemnicę? Ha! Zapraszam was do Krzywego Lasu. Tajemnicę musicie odkryć sami. Do zobaczenia.